Wierzę w istnienie siedmiu planów egzystencji. Są to widzialne i niewidzialne siły kosmosu, które formułują różne wymiary wszechświata i tego, co poza nim. Są tak rozległe, że ludzki umysł musi być w abstrakcyjnym stanie, aby mógł je pojąć. Stan umysłu teta umożliwia postrzeganie tych niewyobrażalnych sił, całej ich wspaniałości poprzez Stwórcę wszystkiego, co jest. Każdy z planów ma swoją własną, szczególną energię, którą najlepiej opisać jako wibrację. Częstotliwość wibracji jest czynnikiem, który pozwala na rozróżnienie poszczególnych planów. Fizyczni i duchowi mieszkańcy różnych planów również różnią się od siebie. Im wyższa częstotliwość wibracji, tym szybciej poruszają się atomy. Każdy plan egzystencji określają jego własne warunki, zasady, prawa i zobowiązania. Obecność iluzji jest wbudowana w samą naturę pierwszych sześciu planów, a siódmy plan jest esencją prawdy i boskości. Aby je zrozumieć, nasz mózg musi emitować falę teta, dzięki czemu osiągamy boski stan umysłu. Nazywamy to stanem teta. Dzięki niemu jesteśmy w stanie dostrzec niezmierzony wewnętrzny i zewnętrzny krajobraz stworzenia. Możemy wtedy również komunikować się ze Stwórcą. To właśnie poprzez Stwórcę wszystkiego, co jest, pochodzącego z siódmego planu egzystencji, możemy zobaczyć plany w całej swej wspaniałości. Siódmy plan egzystencji. Jest to plan Stwórcy wszystkiego, co jest, energii płynącej przez wszystko i tworzącej życie. Tutaj pojmujemy, że jesteśmy częścią wszystkiego, co jest, częścią Boga. Szósty plan egzystencji to plan wszystkich praw stanowiących strukturę wszechświata, takich jak prawo czasu, przyciągania, prawo grawitacji, prawo światła i wiele innych. Piąty plan egzystencji to plan boskich i półboskich istot, plan mistrzów takich jak Jezus Chrystus i Budda. Podzielony jest na wiele poziomów wibracji i świadomości. Czwarty plan egzystencji to strefa duchów. Niektórzy mogliby nazywać ją światem duchów. Jest to miejsce, do którego wędrują dusze po śmierci, gdzie w oczekiwaniu przebywają nasi przodkowie. Jest to szkoła istot piątego planu. Tam duchy wciąż jeszcze uczą się, by móc wznieść się ku wyższym wibracjom rzeczywistości. Trzeci plan egzystencji to plan form życiowych opartych na strukturach białek, takich jak ludzie i inne zwierzęta. Częściowo stworzony przez nas, byśmy mogli zmierzyć się z wyzwaniami życia przed wpływem emocji i instynktownych pragnień w ludzkim ciele i w fizycznym świecie. Tutaj uczymy się, jak wznieść się z czwartego planu na piąty.
Drugi plan egzystencji, ten plan składa się z materii organicznej, witamin, roślin, drzew. Rośliny i drzewa przyciągają do niej wróżki. Pierwszy plan egzystencji. Na tym planie znajduje się cała nieograniczona materia Ziemi, minerały, kryształy, ziemia i skały, wszystkie pierwiastki, z których zbudowana jest Ziemia w czystej postaci i wszystkie pierwiastki układu okresowego, zanim połączą się z formami węgla. A teraz krótko o planach. Pierwszy plan egzystencji składa się z całej materii nieorganicznej w trzecim wymiarze, wszystkich pierwiastków, z których zbudowany jest wszechświat w czystej postaci, wszystkich substancji stałych i prawie wszystkich atomów układu okresowego, zanim zaczną łączyć się w bazy węglowe. Gdy cząstki węgla łączą się z odpowiednimi pierwiastkami, formują życie roślin na drugim planie egzystencji. Wtedy powstaje bardzo złożona grupa cząstek, która nabiera mobilności. Takie połączenie staje się białkiem, które jest budulcem drugiego i trzeciego planu, domeny ludzi i zwierząt. To bardzo uproszczony opis niesamowitego procesu życia. Ten materiał, żywe minerały, kryształy, ziemia, głazy, od najmocniejszego kryształu do największej góry, formułuje budulec życia organicznego. Ponieważ to od niego zaczyna się życie, logiczne jest, że z natury ma w sobie pierwiastek duchowy. Poznając pierwszy plan egzystencji, rozumiemy, że świat nieorganiczny ma swoje własne życie i świadomość. Drugi plan egzystencji zawiera cząstki węgla, co czyni ją materią organiczną. W skład tego planu wchodzi więc rośliny i drzewa i uczy nas on życia z nimi w harmonii. Właśnie w tej harmonii uczymy się pierwszej lekcji na temat używania energii światła w uzdrawianiu. Ten plan to tajemniczy i intuicyjny świat roślin i drzew oraz ich związek z naszą egzystencją. Ale to również niezrozumiałe elementy, które niektórzy ludzie nazywają wróżkami. Żywiołaki są przyciągane przez światło, którym emanują rośliny i drzewa. Pomagają im rosnąć i wysyłać światło niezbędne do porozumiewania się z innymi roślinami. Używają też energii stworzonej przez drzewa i rośliny jako portali do innych wymiarów. Boją się nas i nie chcą się nam ukazywać, ponieważ postrzegają nas jako drapieżniki. Nawet jednak, jeśli nie są częścią Twojego systemu wierzeń, im bardziej jesteś w stanie teta, tym większa szansa, że dostrzeżesz je gołym okiem. Wróżki są psotne i niesamowicie ciekawskie, uwielbiają nam dokuczać, tak samo jak lubią nam pomagać. Są radosnymi duchami pełnymi niespójności i zachcianek. Są tak wrażliwe na emocje ludzi, że mogą umrzeć z nadmiaru smutku. Nie lubią, gdy się im rozkazuje, ale można je wykorzystać, jeśli ma się do nich odpowiednie podejście.
Wiara we wróżki istniała jeszcze przed narodzeniem Chrystusa i najsilniejsza była w północnej Europie. Jej korzenie sięgają czasów, gdy byliśmy bardzo zestrojeni z naturą i zamieszkującymi ją energiami duchowymi. W miejscach takich jak Irlandia bądź Islandia wierzenia te przetrwały do dziś. Na Islandii istnieje bardzo stara tradycja związana z ludem nazywanym elfami, które podobno żyją w specjalnych miejscach w krajobrazie. Przeprowadzone niedawno badania wykazały, że jedynie 10% Islandczyków silnie wierzy w elfy i inne siły nadnaturalne. Jednak przy budowie dróg zmieniono ich tor tak, aby unikać pewnych kamieni, między którymi rzekomo mieszkają elfy. Trzeci plan egzystencji jest miejscem, w którym zwierzęta oraz ludzie koegzystują w symfonii życia. Elementy tego planu łączą się, tworząc to, kim jesteśmy. Jest to plan cząstek białkowych, struktur węglowych i łańcuchów aminokwasów. Te związki organiczne stanowią podstawę naszego życia. Jest to plan, w którym uczymy się kontrolować nasze ciało, myśli i uczucia. Jest to plan marzeń, idei i decyzji. Stworzone istoty tego planu, jak ludzie i zwierzęta, posiadają wyobraźnię i wspaniałe zdolności rozwiązywania problemów. My, ludzie, często uważamy, że jesteśmy lepiej rozwinięci niż istoty z pierwszego i drugiego planu oraz zwierzęta, z którymi dzielimy ten plan. Być może jest to dlatego, że dobrze mamy rozwinięte ego, czyli instynkt, który ma za zadanie pomagać nam w przetrwaniu i odnoszeniu sukcesu. W czasie tworzenia własnej rzeczywistości stworzyliśmy iluzję programów, form myśli i zbiorowej świadomości, które utrzymują nasze myśli przywiązywania do tego planu. To może znaczyć, że niektóre z naszych fizycznych, mentalnych i duchowych umiejętności są zablokowane. Czwarty plan jest domeną duchów. Kiedy umieramy, nasze ciało składające się ze związków węgla idzie na spoczynek, a nasza dusza przenosi się na czwarty plan. Jeśli nie zdobyliśmy jeszcze odpowiednich cnót, aby wpłynąć na prawa i podróżować między wymiarami, pozostajemy tam, aby uczyć się i rozwijać, chyba że zechcemy ponownie wcielić się w ludzkie ciało na trzecim planie. To, ile razy powrócimy na czwarty plan, zależy tylko od nas i od naszej zdolności do zmieniania się i rozwoju. Czwarty plan ma zupełnie inny czas i inną energię niż trzeci. Godzina dla nas to tam zaledwie kilka sekund. Energie z czwartego planu mają o wiele szybsze tempo wibracji niż te z trzeciego. Co więcej, poruszają się one szybciej niż jest to w stanie zarejestrować ludzkie oko. Gdy duchy dostosowują się do wibracji czwartego planu, jest im o wiele łatwiej zaginać esencję światła i wibracji.
Piąty plan egzystencji jest domeną aniołów, Rady Dwunastu, rodzin duszy, mistrzów i Matki Niebiańskiej oraz Ojca Niebiańskiego. Mistrzowie jak Budda i Jezus, czyli istoty, które przenikają zarówno fizyczne ciało, jak i duchowe, teraz wykonują swoją pracę z wyższych poziomów piątego planu. Piąty plan dzieli się na poziomy, które są bardzo skomplikowane i zawierają wiele pomniejszych sekcji. Jednak są cztery główne poziomy, z których każdy dzieli się na 11 stopni, co razem daje 44. 11. stopień każdego planu jest miejscem Rady Dwunastu, która rządzi każdą rodziną dusz. Nasza rodzina dusz jest grupą, do której należeli przed obecnym wcieleniem. Mimo że rodzimy się w fizycznej rodzinie, w pewien sposób nigdy nie zapominamy naszej duchowej rodziny, którą zostawiliśmy za sobą. Czasami członkowie rodziny duszy spotykają się w tym wcieleniu i uczucia oraz wspomnienia łączą ich w małżeństwo. Jest to jednak tak nieświadome małżeństwo brata z siostrą i z tego powodu nie będzie trwałej namiętności w tym związku. Jest wielu proroków, którzy sięgnęli piątego planu, takich jak Mojżesz. Wielu wspięło się na szósty stopień drugiego poziomu. Niektórzy prorocy, o których mowa w Biblii, nigdy nie wspięli się ponad drugi poziom piątego planu. Szósty plan egzystencji składa się z esencji praw. Nazwano ją wielką pustką albo czarną materią, która jest częścią przypominającą galaretę substancję, przez którą przedostajemy się do siódmego planu. Wszechświat trzyma razem niesamowita energia praw. Są to skondensowane myślokształty o wysokiej częstotliwości wibracji, które mogą przyjmować formy jako zbiorowa świadomość albo komunikować się z nami. Ich energia jest tak silna, że są w stanie przenikać energię pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego i piątego planu, by stać się spoiwem wszechświata, trzymającym wszystko razem. Nie tylko utrzymują one w całości ten wszechświat, ale również wszechświaty wielowymiarowe. Istnieją prawa, które rządzą tym wszechświatem, naszą galaktyką i Układem Słonecznym, Ziemią, a nawet nami. Istnieją prawa, które rządzą piątym, czwartym, trzecim, drugim i pierwszym planem. Te prawa tworzą iluzoryczne granice między planami, ale tak naprawdę wszystkie one istnieją naraz. Są to prawo fizyki, prawo magnetyzmu, elektryczności, prawo prawdy, prawo natury, prawo współczucia, prawo grawitacji, prawo czasu i wiele, wiele innych.
Siódmy plan egzystencji jest czystą energią wszystkiego, co jest. Przenika ona wszystko. W przeciwieństwie do energii pozostałych sześciu planów, zwyczajnie obejmuje nas miłością, zmieniając naszą ludzką wibrację w perfekcję. Kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że możemy użyć energii wszystkiego, co jest, czyli siódmego planu, z łatwością i bez wysiłku możemy tworzyć naszą rzeczywistość. Gdy mamy tę świadomość, czas przestaje istnieć. Wszystkie bariery oparte na przeciwnościach znikają, aby ukazać czystą esencję boskiego i kochającego Stwórcy wszystkiego, co jest. Poprzez Stwórcę powstają natychmiastowe uzdrowienia, natychmiastowa odpowiedzialność i natychmiastowe rezultaty. Problemy nie są rozwiązywane, po prostu się zmieniają, ponieważ z użyciem myśli powstaje inna rzeczywistość. Myśl jest jedyną namacalną energią, która jest na tyle szybka, by wpłynąć na energię protonu i neutronu. Możemy zrozumieć siódmy plan z tego mikrokosmicznego punktu widzenia jako energię, która tworzy cząsteczki, z których powstają atomy. Jest to subatomowe źródło wszystkiego, co jest. Jest to stworzenie samo w sobie, fontanna życia i jeszcze więcej.